Witajcie w pierwszym odcinku, zagrajmy FIFA Ultimate, nie, FIFA sezony. No i tu będziemy grać, dziwnie tak mi się zachciało nagrywać w połowie meczu, to nie było zaplanowane. Ale tak już nagle, nagle, nagle i jednak nagrywamy. Jak widać, jesteśmy Brazylią, wygrywamy z Chelsea 2-1 po pięknych golach, potem wam je puszczę wszystkie, ale tutaj Torres. Neymar się cofnął, dobra. Sorry, że taki odcinek w połowie zacząłem, ale już sorry, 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 lepiej się nie dało, nie? Rzutka i Julio Cesar. Na razie, jak wygramy, jak nie przegramy żadnego meczu Brazylią, to będziemy nimi grać. Tak, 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 tak. Już, dobra. Hulk, gorszy trochę. Oj, Dani Alves! I nasze, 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 jest szybko. Sorry, ale ten odcinek nie będzie za długi, nie? Żebyście tak sobie nie pomyśleli. Kilka minut, faulowany, faulowany, faulowany. Coś wolał tam, żeby ktoś tam doszedł do piłki i strzelił bramkę, ale okej, to nie będę się kłócił. Może się uda, może się uda, może nie, już tak strzeliłem gola. Neymar! Tak! Nie ma gola! Petr Cech, Thiago Silva nie trafia. Bardzo przykro. Dani Alves. Nie będę... O fuck! Fuck, fuck, fuck! Nie, nie dawaj mu! Thiago Silva, czerwona karteczka i gramy w dziesiątkę. Bardzo mi przykro, Thiago, ale już taki spóźniony ten ślizg. Wyjdzie. No i dobra. Hulk. Strzał! Nie ma gola! Spadać o Hulka. 50. minuta, proszę, jeszcze tego nie przegramy. Mają cały czas takie duże szanse, ale tu Aleksander Pato, Boże, jak się tak pomyliłem z jego nazwiskiem. Rzutka Marcelo, rzucił. No, gola, Dresiarz, Hulk, gol. 3-1, jak widzicie. Zatańczy dla nas pięknie. 83. minuta, Hulk ma 3-1. Zobaczcie sobie, bo już tak sam trochę. Nie, gol bez żadnego rykoszetu. Piękna bramka, gramy na Stamford Bridge. Neymar, już tutaj Neymar wchodzi. I kolejna brama pewnie. A, nie ma, nie ma, nie ma, nowość. Faulowany, podcinamy tam. Nieładnie, bardzo, bardzo nieładnie podcinamy.
Głupi sędzia liniowy, tam nie było wcale spalonego, a ten ma jakiegoś downa. I se myśli, że to spalony. Dobra. Dał nie, kończ to jeszcze tego. Niech przeciwnik może strzelić tą honorową bramkę, jak mu się uda. Ale mu się nie udaje. Albo akcja! Mata! Mata szybki nie jest, David Luiz go zna na pamięć. Ale tutaj David Luiz, Julius Cesar się popisał z ekstremalną interwencją. Musiało go to zaboleć, ale dobra. Nie martwmy się na razie. Najważniejsze jest nie stracić bramek, ale piękna bramka Iwanowicz. Oh. Wykrakanie, że strzelam ten gola. W tych 90. ostatnich minutach. Hulk jest szybki, Hulk przejdzie ich. Pawlowany. Nie. Dobra, to już chyba będzie koniec. Albo nie, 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 nie. O, tak, to. What the fuck? Julio Cesar. Pięknie się popisał. Dawać. Rzut rożny, rożniak. Dobra, to już gola nie będzie. I wygraliśmy. Jeszcze coś? No dobra. Dobra, to już chyba wygraliśmy ten mecz. Jeszcze nie. Jest jeszcze jedna akcja od strony przeciwnika, ja wolałbym nie, ale okej. To sędzi no kończy mecz. Jeszcze tu dla nas git. Nie, bo już nie. Koniec. Co? O, teraz pewnie nam gwizdnie, nie? O, skąd ja to wiedziałem? Ale dobra, wygraliśmy mecz szczęśliwie 3-2. Zaraz wam pokażę brameczki. Jak ten głupi typ to przewinie. Znaczy nie, że go wyzywam, tylko taki wścibski jest. I przepraszam od razu, jak słyszycie go, napiszcie w komentarzach, jak się wyłącza tych rozmowy tych ludzi, tak? Żeby mnie nie gadali. No, Brazylia pięknie, Dani Alves, wszyscy, wszyscy, tylko Thiago Silva został czerwony. Może być... No nie musi tego przewijać, to jednak będzie trochę dłuższy odcinek. Troszkę. Ja nie lubię takiego czegoś na online. Wygrywam. I oczywiście nie chcę przewinąć. Muszę...
Tutaj to mamuś déjà.
A zobaczycie sobie bramkę. No tutaj ją widzieliście. Tą też chyba widzieliście, no to było Iwanowica. El gol. No i Ramirez. Zobaczcie sobie. A, jego pierwsza bramka. Oczywiście jakiś Sweetas. Następno Ramirez. O, piękna akcja, to była piękną zagrana. I ładny strzał Ramireza. Powtórki, ja wam pokażę tą jeszcze jedną. O, tą i tu już chyba koniec. Tutaj gol Ramireza, szczęściem obita piłka. Dobra. Tutaj, no zdobywam 3 punkty do naszej tabeli. <laughs> Dobra, to ja się z wami żegnam, był z wami Super, nie, KillerProMaster, co, nie, dobra, do zobaczenia, cześć.